Cześć, z tej strony Mateusz z rozumiem kropka net. Dzisiaj kolejny film z całej serii, dzięki której bez problemu będziesz rozwiązywać zadania tekstowe. Pytanie do Ciebie. Czy też masz tak, że kiedy rozwiązujesz zadanie, to czytasz treść raz, drugi, trzeci i cały czas się tylko zastanawiasz, jak w ogóle mam zacząć robić to zadanie? Jak zacząć? Albo jesteś na lekcji matematyki, nawet rozumiesz to, co robicie, rozumiesz, jak rozwiązywać te zadania, które tam się pojawiają. Wracasz do domu, otwierasz zeszyt, żeby zrobić zadanie domowe i nagle się okazuje, że totalnie nie masz pojęcia, jak w ogóle je zrobić i ono w ogóle jest jakieś trzy razy trudniejsze niż to, co robiliście na lekcji. Jeśli tak właśnie masz, to ta seria jest dla Ciebie. Dlatego zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, żeby nie pominąć żadnego filmu. A dzisiaj robimy moim zdaniem jeden z trudniejszych typów zadań, jakie mogą się pojawić. E, nazywam te zadania zadaniami na gdybanie. Dlaczego? Zaraz się przekonasz. No więc tak. Daniel przegląda swoją kolekcję kart z postaciami z komiksów. Superbohaterów jest trzy razy więcej od złoczyńców. Gdyby trójka superbohaterów zeszła na złą ścieżkę i stała się złoczyńcami, to kart z dobrymi postaciami byłoby dwa razy więcej niż z kart ze złoczyńcami. Ile kart jest w kolekcji Daniela? Czyli tak, właśnie, dlaczego zadania na gdybanie? Mamy jakąś sytuację teraz, czyli wiemy, że superbohaterów jest trzy razy więcej od złoczyńców. Mamy sytuację, coś, jak będzie to wyglądało, gdyby coś tam się stało. No więc rozpiszę to w formie tabelki, żeby łatwo było Ci zrozumieć, dlaczego jest takie równanie, a nie inne do ułożenia w tym zadaniu. Czyli tak, teraz superbohaterów, w skrócie super, napiszę, jest trzy razy więcej od złoczyńców. Czyli w zasadzie to złoczyńcy są bazą, czyli napiszę to jest zło i złoczyńców jest, no oznaczymy sobie x, a superbohaterów jest trzy razy więcej, czyli teraz jest superbohaterów jest trzy x. Ok. No i potem jest gdyby. Co będzie gdyby? Gdyby trójka superbohaterów zeszła na złą ścieżkę, czyli e, trójka superbohaterów stanie się złoczyńcami. Czyli zamiast superbohaterów już nie będzie trzy x, tylko będzie ich o trzech mniej, czyli tyle ile było, odjąć trzy. Z kolei złoczyńców, e, no ci superbohaterowie staną się złoczyńcami, więc ich będzie, złoczyńców teraz będzie x, no i jeszcze plus trzy. I teraz tak. Wiemy, że wtedy kart z dobrymi postaciami byłoby dwa razy więcej niż kart ze złoczyńcami. Czyli ja teraz ja chcę ułożyć równanie. Czyli mam trzy x minus trzy z jednej strony. Tutaj piszę, napiszę znak równa się i x plus trzy.
I teraz się zastanawiam, no teraz to na pewno nie jest równe. Wiemy, że kart z dobrymi postaciami, czyli superbohaterów tutaj, tych jest dwa razy więcej niż złoczyńców. I teraz dużo osób by po prostu napisało, aha, no to w takim razie skoro tych jest dwa razy więcej, to muszę tutaj wrzucić dwa razy to i to musi być równe temu. I właśnie to nie jest prawda, tak będzie niepoprawnie, ponieważ skoro superbohaterów jest dwa razy więcej, to żeby mógł, można było tutaj postawić znak równości, to złoczyńców musimy podwoić, bo ich jest teraz mniej, x plus trzy to jest mniej niż trzy x minus trzy, więc ja tą liczbę muszę zwiększyć, czyli mnożę dwa razy liczbę złoczyńców, żeby ich było tyle samo, co superbohaterów. Czyli tutaj wstawiam dwa, no i cała liczba złoczyńców, czyli całość biorę w nawias. No i w ten sposób mam ułożone równanie do rozwiązania. Czyli tak, trzy x minus trzy równa się, nawias sobie wymnożę, dwa x i dwa razy trzy to jest plus sześć, x na jedną, reszta na drugą, czyli trzy x minus dwa x równa się sześć i minus trzy na drugą stronę ze zmianą znaku, czyli plus trzy, czyli x równa się dziewięć. Ok. No i teraz jest pytanie, ile kart jest w kolekcji Daniela? Teraz. No to teraz tak. Superbohaterów jest trzy x, czyli mogę sobie napisać, że superbohaterów trzy x, a x wyszedł mi dziewięć, czyli teraz superbohaterów jest dwudziestu siedmiu, a złoczyńców, kart ze złoczyńcami jest x, czyli dziewięć. Czyli razem jest, będzie dziewięć i dwadzieścia siedem, czyli to będzie trzydzieści sześć kart łącznie. No i możemy napisać odpowiedź. Kart jest trzydzieści sześć. Mam nadzieję, że to jest zadanie jasne. Teraz sobie zrobimy jeszcze jedno, trochę trudniejsze. Ewa przerobiła trzy arkusze powtórkowe przed egzaminem. Liczba punktów, które zdobyła przerabiając drugi arkusz, była dwa razy większa niż punkty zdobyte w pierwszym i o dwadzieścia punktów mniejsza niż w trzecim arkuszu. Gdyby dodać liczbę punktów, które Ewa zdobyła za rozwiązanie drugiego i trzeciego arkusza, będzie ona pięć razy większa niż za rozwiązanie pierwszego arkusza. Ile zdobyła punktów Ewa w każdym z arkuszy? Ok, dobra. No to e, rozpiszmy to sobie. Czyli tak, e, liczba punktów, które zdobyła Ewa przerabiając drugi arkusz, była dwa razy większa niż punkty zdobyte w pierwszym. Czyli e, napiszmy sobie tak, pierwszy arkusz i w pierwszym arkuszu Ewa zdobyła x, no bo i drugi arkusz e, odnosimy do pierwszego, czyli w drugim arkuszu była dwa razy większa niż punkty zdobyte w pierwszym, czyli w drugim arkuszu sobie napiszemy, że liczba punktów to była dwa razy większa niż w pierwszym, czyli dwa x.
A e, i o dwadzieścia punktów mniejsza niż w trzecim arkuszu. Czyli w drugim arkuszu zdobyła dwa x i to było o dwadzieścia punktów mniej niż w trzecim. No to trzeci arkusz musiał mieć dwadzieścia punktów więcej. Czyli napiszemy sobie dwa x plus dwadzieścia. No i teraz e, mamy to rozpisane. Sprawdźmy, co jest dalej. Gdyby dodać liczbę punktów, które Ewa zdobyła za rozwiązanie drugiego i trzeciego arkusza, będzie ona pięć razy większa niż za rozwiązanie pierwszego. Czyli jak dodamy drugi i trzeci arkusz, czyli dwa x plus dwa x plus dwadzieścia, czyli pierwszy, drugi i trzeci, no i piszemy równa się x, no i wiadomo, że to nie jest tyle samo. Pytanie teraz, która liczba e, mamy zmienić. Liczba drugiego i trzeciego arkusza razem ma być pięć razy większa niż x. I znowu, żeby to wyrównać, wiemy, że to jest pięć razy większe niż to, no więc żeby było równe, to tą mniejszą część musimy pomnożyć razy pięć, czyli tutaj pomnożymy razy pięć. No i w ten sposób e, mamy ułożone równanie i możemy teraz je rozwiązać. Czyli tak, x dodamy, to będzie cztery x plus dwadzieścia równa się pięć x, x na jedną stronę, czyli dwadzieścia równa się pięć x minus cztery x. No i jak to odejmiemy, to dwadzieścia równa się x. Czyli wiemy w takim razie, że w pierwszym arkuszu Ewa zdobyła x punktów, czyli dwadzieścia. W drugim arkuszu Ewa zdobyła dwa x, czyli dwa razy dwadzieścia, czyli czterdzieści, a w trzecim arkuszu jeszcze dwa x plus dwadzieścia, czyli sześćdziesiąt. No i mamy już praktycznie odpowiedź, tak? Bo pytanie jest, ile zdobyła punktów w każdym z arkuszu Ewa. No to jeszcze napiszmy sobie odpowiedź. Ewa zdobyła w pierwszym arkuszu dwadzieścia punktów, w drugim czterdzieści punktów i w trzecim sześćdziesiąt punktów. Jeśli masz poczucie, że ten film Ci pomógł i znasz osobie, której też może pomóc, podeślij jej go. Pomyśl sobie, być może dzięki Tobie właśnie ktoś dostanie lepszą ocenę z matematyki. A jeśli sam chcesz dostać lepszą ocenę z matematyki, to zapraszam Cię na moją stronę internetową rozumiem kropka net. Tam znajdziesz więcej przykładowych zadań z rozwiązaniami. Link znajdziesz pod tym filmem w pierwszym komentarzu. A z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Do następnego. Cześć!